Witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge, ja jestem Amelia.
Ja jestem Ola.
Dzisiaj jest 22 października, a oto fragment na dziś.
Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swojego Pana.
W tym fragmencie chodzi o to, że przepasane biodra i zapalone pochodnie oznaczają gotowość. My musimy być gotowi, żeby wyczekiwać Pana Boga, bo może przyjść w każdym momencie. I jeżeli się zagapimy, to Królestwo Boże będzie dla wszystkich, ale nie dla nas. A challenge na dziś?
Postarajcie się codziennie przed snem wieczorem odmówić sobie taką modlitwę. Na noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech mnie Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa!